Witajcie na kolejnym materiale. Dzisiaj przedstawię Wam unboxing. Będzie to drugie rozpakowanie w historii kanału. Także zapraszam. O tyle jest ciekawy unboxing, że e, mamy do czynienia z fajną monetą, natomiast moneta nie gra tutaj głównej roli. Także pozwolę sobie wyciągnąć zawartość. I tutaj znajduje się moneta, którą otrzymałem z okazji urodzin, natomiast wartym zaznaczenia fakt jest po prostu opakowanie, w jakim otrzymałem tą monetę. Jest to ręcznie wykonane serduszko. Myślę, że robi większą robotę niż nawet sama moneta. Takie wykonanie, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że można coś takiego zrobić. Także bardzo dziękuję za prezent i przechodzę już do samej monety. Odpakuję tutaj właśnie monetę, ona znajduje się w środku, w bezpiecznym miejscu. Natomiast już przechodząc do samej monety, jest to na pewno moneta, którą chyba każdy kolekcjoner chciałby mieć w swojej kolekcji. Niejednokrotnie widywałem filmy o tej monecie na naszym rodzimym YouTubie, więc powiem szczerze, że była to jedna z monet, która naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Tym bardziej cieszę się, że otrzymałem tak ciekawy egzemplarz wraz jeszcze z nietuzinkowym opakowaniem. Moneta to jest oczywiście trzydzieści pięć lat, a rocznica trzydziestopięciolecia powrotu do przyszłości. Na rewersie monety znajduje się właśnie napis błyskawice, a także DeLorean z otworzonymi drzwiami. Drzwi podnoszą się do góry, co niewątpliwie sprawiało, że ten samochód w chwili emisji filmu wydawał się kosmiczny. Do dzisiaj na pewno budzi wiele, wiele ciekawych emocji. Natomiast dla mnie osobiście akurat ta strona monety zrobiła największe wrażenie cyframi, które w nietuzinkowy sposób odbijają się na dole monety. Natomiast już przechodząc do samych parametrów, jest to moneta jednouncjowa o próbie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy też dopis, że to jest czyste srebro, a także licencję, na podstawie której moneta została wykonana. Warto też powiedzieć o tej monecie, że ona obraca się dokładnie w taki sam sposób jak orzeł amerykański. Jeśli obrócimy monetę w lewo bądź też w prawo, a awers bądź też rewers będzie po prostu obrócony, więc musimy pamiętać, żeby monetę obracać właśnie w taki wertykalny sposób. Natomiast przechodząc już do awersu, na awersie widnieje popiersie królowej Elżbiety drugiej, które nierozerwalnie związane jest właśnie z monetami bulionowymi. Jest też napis właśnie, że moneta została wyemitowana w dwa tysiące dwudziestym roku e, i posiada nominał dwóch dolarów. Monety nie będę ważył z tego względu, że jest ona w kapslu, po prostu nie chcę uszkodzić monety. Mimo to, że często można używać bawełnianych rękawiczek, to jednak te rękawiczki także pozostawiają pewne nieczystości na monecie i z biegiem czasu one po prostu mogą zostać uwidocznione. Także to byłoby na tyle w tym krótkim unboxingu. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmów. Niedługo postaram się rozprawić z tematem e, szeroko rozumianych monet bulionowych, czy one rzeczywiście w moim mniemaniu są tak dobrym aktywem inwestycyjnym, czy też posiadają jakieś mankamenty, które sprawiają, że takie monety nie do końca są ciekawym, jak to już wspomniałem, aktywem. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmów. Jeszcze tylko zerknijcie okiem na to dzieło sztuki, bo myślę, że to jest główna przyczyna nagrania tego filmu, a nie sama moneta. Jest to po prostu coś, czego na pewno się nie spodziewałem i jestem tak pozytywnie zaskoczony, że nawet nie wiem, jak to, jak to mogę jeszcze opisać. Także dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do komentarzy, subskrybujcie też kanał i już niedługo widzimy się na kolejnym filmie.